Centrum Lubojenki zmienia wygląd. Ku uciesze wszystkich mieszkańców, a zwłaszcza tych, którzy lubią spędzać wolny czas nad wodą, realizowana jest renowacja tutejszego stawu. Zdaniem gminnych władz miejsce to ma wkrótce stać się prawdziwą wizytówką miejscowości i służyć nie tylko miejscowym, ale i przyjezdnym. Nowego wyglądu nabiera zbiornik oraz jego najbliższa okolica.
Do tej pory teren ten był mało atrakcyjny ze względu na to, że jest to jednak właśnie centralne miejsce u nas w miejscowości. Należało to uporządkować, przekształcić w taki sposób, aby służyło zarówno mieszkańcom, jak i wędkarzom, którzy łowią nad tamtejszym stawem. Inwestycja polega na oczyszczeniu stawu oraz terenu, który znajduje się dookoła, mianowicie teren między ulicami Stawową i Prostą oraz teren, który znajduje się za ulicą Główną. Tam będzie umiejscowione boisko piłkarskie, które będzie służyć mieszkańcom wsi, młodzieży i wszystkim osobom, które będą chciały korzystać, prawda, z tego boiska.
Z realizowanej inwestycji cieszą się wędkarze, bowiem staw w Lubojence już przed renowacją był dla nich miejscem bardzo atrakcyjnym. Miłośników spędzania wolnego czasu z wędką w ręce wciąż jest wielu, także wśród mieszkańców gminy Mykanów. Zarząd miejscowego koła PZW liczy, że dzięki renowacji zbiornika zainteresowanie nim będzie jeszcze większe niż dotychczas.
Dokładnie tak, to jest to jeden z największych zbiorników w naszej gminie, około 2 hektarów powierzchni. W tym roku trochę nam przybyło, jest zbiornik powiększony, wyremontowany. Także myślę, że będzie jeszcze bardziej atrakcyjny dla mieszkańców gminy i również okolic, bo przyjeżdżają na ten zbiornik również mieszkańcy Częstochowy. Gatunki ryb, no gatunków mieliśmy około tam 15. Dominującym gatunkiem, no wiadomo, jest karp, który jest najbardziej taką rybą pozyskiwaną i wędkarze, którzy najchętniej tą rybę łowią. Również jest dużo płoci, jest jaź, jest szczupak, również są pstrągi, które od kilku lat tam zarybiamy ten zbiornik. No i mamy już ładne pogłowie sandacza, który też był ten zbiornik zarybiany sandaczem. Jest to bardzo szlachetna ryba, bardzo smaczna i bardzo poszukiwana przez wędkarzy. Również jest bardzo dużo okonia, z drobnej ryby, no jest jazgacz. Robimy tam również zawody podlodowe zimą na tych rybkach, także jest atrakcyjny zbiornik, nawet również zimą.
Wędkować w Lubojence można po wykupieniu licencji. W pozwolenie całoroczne zaopatrzyć się można u skarbnika mykanowskiego koła PZW. Jednodniówki w cenie kilkunastu złotych nabyć można natomiast na miejscu w sklepie w Lubojence.